Dzień dobry wszystkim. Zaczynamy czytania na luty. Tak się składa, że przez większość lutego słońce jest w znaku wodnika. I te dwie karty to symbolizują właśnie. Wybrałam tę talię, ponieważ jest moim zdaniem bardzo wodnikowa. Nadzieja i łączność ze wszechświatem i poczucie podążania właściwą ścieżką to takie bardzo wodnikowe energie, które będą nam towarzyszyć w tym miesiącu. A oczywiście bardzo Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście, że czuję Waszą obecność na kanale, że zostawiacie komentarze. Wszystkie czytam. Ostatnio kompletnie nie miałam kiedy komentować, ale naprawdę wszystkie czytam i za wszystkie dziękuję. Dziękuję za Wasze polubienia, dziękuję za dobre słowa, które piszecie do mnie na maila. Dziękuję za subskrypcję. <clears throat> I dziękuję, że jesteście i że mogę czytać dla Was tarota. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w czytaniu dla Waszego znaku. Dzień dobry. To jest czytanie dla Panny na październik. Październik. <laughs> Skąd wzięłam ten październik? Na luty. Karty są potasowane, ale będę je przekładać teraz. Tak. Ta karta chciała być tutaj koniecznie, więc niech będzie. To jest karta, która reprezentuje Was w tym miesiącu. Kolejna karta. To jest coś, co Wam pomaga lub Wam przeszkadza. Kolejna karta jest w bazie Waszego czytania, czyli to, co jest podświadome, to, co płynie głęboko. Kolejna karta to to, co odchodzi do przeszłości. A następna to, co macie w głowie, to, co Was koronuje. Świadome. Najbliższa przyszłość dla panien. Kolejna rzecz to wpływy wewnętrzne, wpływy zewnętrzne. Na co macie nadzieję lub czego się obawiacie.
I ostatnia karta. Jaki będzie tego wszystkiego wynik albo jaka jest rada od tarota. Na spodzie talii macie 7 buław. 7 buław jest energią współzawodnictwa. Trochę konfliktową, jak widzicie, tak? Ktoś się wam sprzeciwia, ale wy wiecie, że będziecie bronić tego, co macie. Będziecie bronić siebie. To jest też karta odwagi. Ja ostatnio widzę w bardzo pozytywny sposób, bo dzięki tej postawie ja sam, ja sama przeciwko reszcie możemy się ładnie określić, tak? Dowiadujemy się czegoś o sobie przez interakcję z tymi innymi energiami, przez to współzawodnictwo. Wiemy bardziej, kim my jesteśmy w tym wszystkim, tak? Więc nie ma się co bać, bo siódemki to też jest w tarocie taka liczba, przy której można wykonać największy skok, najwięcej się nauczyć. Mamy więc 7 buław. A co to za karta chciała zostać tutaj i was reprezentować? Król mieczy. Mocno nie wasza energia. To jest oczywiście powietrze, czyste powietrze. Karta wodnika, o ile dobrze pamiętam. No. Tak czy siak powietrze, czyli wodnik, bliźnięta, waga. To może być ktoś istotny w waszym życiu w tym miesiącu, ale to też możecie być wy. Co by oznaczało, że w tym roku jesteście bardzo analitycznie nastawieni do świata, bardzo rozumowo. I jesteście bardzo zakuci w zbroję, <laughs> tak? Czyli to świadczy o tym, że nie dopuszczacie do siebie uczuć, jesteście zamknięci, mimo tej otwartej postawy nóg. Siedzicie bardzo mocno na tym kamiennym tronie i jesteście w każdej chwili gotowi do akcji. Jesteście gotowi do działania, jesteście gotowi, żeby spuścić ten miecz i zrobić porządek. Zgodnie z tym, co myślicie, zgodnie z tym, co uważacie, że jest słuszne. To jest też oczywiście karta, ponieważ to jest powietrze, mówiąca o komunikacji, więc możecie mieć bardzo skuteczną komunikację z innymi, która może być też cokolwiek zimna. Tak? To jest dość chłodna energia króla <clears throat> mieczy. Ale jest to sprawiedliwy sędzia, dobry doradca, tak? Więc możecie też występować w takiej roli. Co was wspiera lub co wam przeszkadza? Koło fortuny.
Czyli takie wydarzenia, na które nie macie wpływu. Bieg wydarzeń, na który nie macie wpływu. Odmiana losu, mówiąc najprościej. I bardzo ciężko jest w tej chwili powiedzieć, czy to będzie na lepsze, czy na gorsze, dlatego że nie widzimy reszty kart, więc na razie to zostawmy, ale pamiętajcie o tym, cokolwiek by się nie działo, to nie jest wasza odpowiedzialność. Nie chcę mówić wina, ale czasami się obwiniamy za rzeczy, na które tak naprawdę nie mamy żadnego wpływu. Żadnego. Nie róbcie tego, nie warto sobie tego robić, tak? Jesteście kim jesteście, jesteście ludźmi, macie swoje ograniczenia, a świat czasami przychodzi i robi co chce. Niezależnie od naszych starań, intencji, życzeń. Zobaczymy, co jest w bazie czytania. Bardzo mocna karta Karma w tej talii się nazywa, w innych taliach nazywa się sąd albo sąd ostateczny. To jest energia zmiany. To jest karta brama, czyli taka, która pozwala przejść na wyższy poziom w rozwoju, jeśli ją właściwie wykorzystamy. Często się na nią mówi takie, że to jest tak jak archanioł dmie w trąbę i budzi martwych do nowego życia, więc to jest wezwanie do nowego życia. Jednocześnie ta karta oferuje zrozumienie wszystkiego, co miało miejsce do tej pory. Zrozumienie przyczyn wszystkiego i wybaczenie tego również sobie. To jest dość istotne. A nie każdy ma szansę na takie coś, tak? To jest bardzo ożywcza energia, bardzo szczodra, bo rzadko dostajemy szansę na nowe życie, tak? A tutaj macie szansę coś zrozumieć i wyjść z tego z czystą kartą w zupełnie nowy rozdział, bez obciążeń. To płynie głęboko w was ta energia, ponieważ to jest zazwyczaj wielkie arkana mają, znaczy nie zazwyczaj, zawsze, mają dłuższy czas działania, więc to może być obecne w waszym życiu od jakiegoś czasu i przez jeszcze jakiś czas będzie trwało. Co odchodzi do przeszłości? Królowa kielichów. To jest bardzo emocjonalna energia. Królowa, czyli właściwie koniec tak, porządku kielichów. Kielichy to woda, kielichy to uczucia. To jest ktoś, kto ma bardzo dobry wgląd w swoje uczucia i kto zaprasza cię do picia razem z tego kielicha. To jest zaproszenie do intymności dla mnie zawsze. I ona jest bardzo otwarta na to morze, tak, na to, co przynosi woda, na to, co przynoszą uczucia. Lubi to, co ma w tym kielichu i chętnie się z tobą podzieli tym, co ma w tym kielichu. Pamiętaj, że jest wrażliwa. Tak, zupełnie nie ma zbroi żadnej. Ma bosą stopę.
Czasami oczywiście taka energia może się przerodzić w swoją taką negatywną stronę i wtedy mamy do czynienia z osobą, która na przykład szantażuje innych emocjonalnie, która za bardzo emocjonalnie reaguje, która w ogóle nie kieruje się rozumem, a wyłącznie emocjami, która jest impulsywna. Więc czegoś takiego też mogliście doświadczyć, ale ponieważ jest to coś, co odchodzi do przeszłości, to jest w dodatku odwrócone ku przeszłości, mam wrażenie. Tak? To jest przemijająca energia. Może był ktoś taki w waszym życiu. To jest karta raka. Osoby spod znaku raka to może być rak słoneczny, księżycowy albo wschodzący, ale to może być też każda osoba, która przejawia taką silną, silną uczuciowość. Jednocześnie jest to, pamiętajmy, nie chcę jej tutaj oczerniać, to jest karta matczynej miłości, miłości bezwarunkowej. Miłości, która nie przemija, niezależnie od tego, co się dzieje. Więc może doświadczaliście tego od kogoś, a może sami byliście w takim stanie. Co macie teraz w głowie? Wieża. O, zmiany, zmiany. To jest gwałtowna zmiana. To jest zmiana rozsadzająca dotychczasowe struktury, jak widać. To jest też zawsze cios dla ego, co symbolizuje ta spadająca korona. I najczęściej mówi się tutaj o interwencji z zewnątrz, że to jest coś, na co nie macie wpływu, podobnie jak z tym kołem fortuny. Natomiast ja się nie zawsze z tym zgadzam. Czasami to my sami rozsadzamy te struktury. Może czasami nieświadomie, czasami świadomie, ale to nie zawsze jest tak, że to jest tylko takie czysto zewnętrzne. Natomiast zawsze jest to niespodziewane, tak? Bo gdybyśmy się z tego spodziewali, to byśmy wyszli z tej wieży, a spadamy z niej, tak? Więc to jest gwałtowne, coś, co się dzieje gwałtownie, coś, co się gwałtownie załamuje, coś, co się gwałtownie zmienia. To nie musi być czysto, znaczy destrukcja ma wiele obliczy, tak? Nie chciałam powiedzieć, że to nie musi być czysto destrukcyjne, ale w rzeczywistości sama destrukcja też nie musi być niczym złym i niepożądanym, tak? Kiedy na przykład nagle w świetle prawdy staje przed nami coś. To jest dla nas takie nagłe, ale jednocześnie niesamowicie oczyszczające doświadczenie. I co jest w tym złego? Nic w tym nie ma złego, tak? A jest to wieża, jest to energia wieży. Jest to coś, co po prostu do nas przychodzi i ścina nas z nóg, tak? Ale przecież może nas ściąć w pozytywnym sensie. Tak czy siak jest to zawsze skruszenie czegoś, co już nie mogło dalej funkcjonować, po to, żebyśmy mogli zbudować na to miejsce coś lepszego. Więc dużo zależy od tego, jak przyjmiemy wieżę, jak przyjmiemy energię wieży.
Wam to będzie bardzo mocno zaprzątać myśli. Tak? Bo to jest to sama góra waszego czytania. Będziecie świadomi tego procesu, który się dzieje. Widzę bardzo dużą zmianę w tym czytaniu. Tak? Bo macie wieżę, macie koło fortuny i macie tą podskórną energię zmiany, karmy, tak? Przekształcenia czegoś, tego nowego życia. I to wszystko razem może spowodować naprawdę duże reperkusje w waszym życiu. Zobaczmy, jak rysuje się przyszłość dla panien. 4 miecze, odpoczynek. Złożenie broni, medytacja, spokój, sen. Ta osoba jest zmęczona. Szczególnie tutaj w tej talii to widać, że ona jest zmęczona, tak? Trzyma w rękach bazie. Dla mnie to jest symbol pokoju. Tak? Te miecze są złożone pod ścianą. Odkłada ten czwarty miecz i zaraz pójdzie spać. To jest taka energia spokoju umysłu. Wyzwolenia się od jakichś obsesji myślowych. Biegania w kółko, walki, obawy o stratę. Odsunięcie tego wszystkiego i udanie się na zasłużony odpoczynek. Po to, żeby to wszystko, co się wydarzyło, poukładało się w głowie. Jakie są czynniki wewnętrzne? 5 denarów. Czujecie się biedni i sami, i opuszczeni. Tak teraz widzę tą królową kielichów, że miłość zniknęła z waszego życia. Jakaś. Smutne to jest bardzo. Może być tak, że ktoś was opuścił, albo że wy zdecydowaliście się od kogoś odejść i nie była to łatwa decyzja. I teraz czujecie się samotni i opuszczeni. Jest wam zimno i źle i brakuje wam tego. Brakuje wam tego ciepła i tej bezwarunkowej miłości, która odeszła. Takie skostnienie. Tu widzę zamrożenie. No nic, popatrzmy dalej. Czynniki zewnętrzne. 7 mieczy.
Tak, to już jest trzecia karta mieczy. Kolejna siódemka w czytaniu. Znowu, to jest znowu takie wyjście z sytuacji. Ponieważ jest to w waszym otoczeniu, to znaczy, że to nie wy, to ktoś wymknął się, zostawiając coś za sobą, ale też coś zabierając. Jest w tym coś głęboko nie okej, nie fair. Według was. To nie jest zachowanie, którego się spodziewaliście po tej osobie. To może być to zaskoczenie, ta wieża. Jak można tak po prostu odejść? Bez słowa, bez wyjaśnienia. Jak po prostu można mnie tak zostawić? Też. To jest ktoś, kto wymyka się. Rzadko tak negatywnie czytam tę kartę, bo uważam, że ona ma swoje dobre strony, tak? To jest też myślenie poza schematami, nonkonformizm. Ale w świetle tego czytania nie umiem jej inaczej zobaczyć niż jak kogoś, kto właśnie <laughs> no to cześć. Tak? Idzie sobie. Idzie sobie swoją drogą i nie ogląda się za siebie i zostawia za sobą coś i odmawia wzięcia odpowiedzialności za to coś. I zostawia was w stanie 5 denarów, w tym smutku i braku. Na co macie nadzieję albo czego się obawiacie. Kolejna siódemka. I widziałabym to w kategorii, <laughs> znaczy to może być i nadzieja, i obawy. Może jeszcze macie nadzieję na to, że to zadziała. Może jeszcze macie nadzieję na to, że to wszystko jakoś zapracuje i wyda owoce. Ale może być też tak, że już macie dosyć. I może też być tak, że kiedy przez chwilę patrzycie na to wszystko spokojnym okiem, zimnym, to widzicie, że może być tak, że cała energia i wysiłek, jaki włożyliście w jakąś sytuację, w jakieś działanie, że to poszło na marne. Boicie się negatywnej oceny jakiegoś etapu swojego życia przez samych siebie.
Cóż ja mogę powiedzieć? Jest jak jest. Pamiętajcie tylko o tym, że te przykre doświadczenia, trudne doświadczenia, doświadczenia właśnie źle zainwestowanej energii, one też są po coś. I możecie mieć z nich pozytywną lekcję. Lekcję dla siebie na przyszłość, nauczyć się czegoś o sobie ważnego. Określić się, tak jak mówiłam, przez dawanie oporu tym wrażym siłom, jakie tutaj widać. Możecie się określić. Możecie lepiej siebie poznać. Możecie być gotowi następnym razem rozpoznać taką sytuację i na przykład nie zainwestować swojej energii w nią. Albo zrobić to inaczej. Tak, żeby następnym razem te straty nie były tak duże. Żeby następnym razem nie było tej sytuacji, kiedy jesteście zostawieni sami sobie na zimnie. Tak, możecie się obawiać tego momentu, kiedy trzeba będzie to wszystko ocenić. Teraz jeszcze nie jesteście w stanie tego zrobić. Teraz musicie odpocząć, bo jest wam trudno, tak? Czujecie tą pustkę. Czujecie tą pustkę i tą, mam wrażenie, niezrealizowaną potrzebę wejścia w nowe życie. Znaczy, może czujecie, że wchodzicie w nowe życie, ale wcale się z tego nie cieszycie. Takie mam tutaj wrażenie. Generalnie wieje chłodem od tego czytania i wieje smutkiem od tego czytania i czuję to w moim głosie również, że macie ciężki moment. Ciężki moment w życiu. Jaka jest ostatnia karta? 6 mieczy. Dobrze, dobrze, dobrze. I to jest bardzo wszystko w nastroju tego czytania i nie obiecuję za wiele, ale obiecuję poprawę. Tak? To jest karta, która mówi o zmianie miejsca, o przemieszczeniu się, o ruchu. I jest to zawsze zmiana na lepsze, co nie znaczy, że na dobre od razu, tak? Zależy, z jakiego miejsca startujemy. Bardzo. Ważne jest to, że coś tutaj zostawiacie za sobą. W tej postaci widać plecy, tak? Ważne jest to, że załadowaliście na tę łódkę tylko to, co chcecie wziąć ze sobą. Tylko to, co jest wam potrzebne. A cała reszta została na tamtym brzegu. I teraz przesuwacie się z takich bardziej niespokojnych wód na wody spokojniejsze. Ten cel gdzieś tutaj jest. Nie wiecie jeszcze dokładnie, gdzie płyniecie. Wiecie tylko, że tam będzie lepiej.
I tam będzie lepiej. Pewnie nie od razu i pewnie nie od razu super, bo to jest bardzo smutne czytanie. Macie najsmutniejsze czytanie w tym miesiącu dla wszystkich znaków. Nikt nie miał nawet blisko tego. Ale powoli i do przodu. Cieszę się, że ta karta wypadła, bo ona nie jest hurra bombastyczna. Nie obiecuje gruszek na wierzbie, ale obiecuje pewien progres, tak? Wyjście z tych 5 denarów, z tej stagnacji, z tej zimy. Tu mamy już obietnicę tego, że ten śnieg stopnieje, tak? I jak widzicie, on stopniał, tak? Można płynąć po jeziorze, to znaczy, że lód już nie skuwa tego jeziora. Tak? Panny moje. Tak, tak to wygląda. Jesteście w trudnym momencie życia. Macie 3 siódemki, ale tak jak mówiłam, siódemki to jest moment, kiedy można mocno pójść do przodu. <clears throat> Macie tutaj te wielkie arkana karmy, które mówią o tym, że jest szansa na to nowe życie, tylko pewnie jeszcze trzeba wyczekać. I pewnie ono jeszcze nie przychodzi w takiej formie, w jakiej byście chcieli. Tak? Boicie się, że to nie wygląda tak, jakbyście chcieli. I jakaś krzywda się tu wydarzyła, mam wrażenie, ktoś was źle potraktował. Ale dacie sobie radę. Tak? Pamiętajcie, że wynikiem jest, w przyszłości odpoczniecie, a wynikiem jest przejście do lepszego miejsca. To ja wam życzę dużo spokoju i cierpliwości, pogody ducha mimo wszystko, panny. Pamiętajcie, że to wszystko minie. Koło zawsze się kręci. Uściskam was mocno i do usłyszenia.